Hejka kochani, witam was w następnym filmiku na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie otwierać czarne prezenty. A tak na wstępie to chciałam wam powiedzieć, że zatrzymało mi się nagrywanie i nie nagrało mi się to, ale bardzo dziękuję Ci Nati Level za taką mm, bluzkę czarną oraz Little Dog za taką ładną skórzaną spódniczkę. Ok, a więc my teraz przechodzimy do otwierania prezentów, ale ty tak na wstępie, drogi widzu, zostaw łapkę w górę, suba na moim kanale, by oglądać mnie dłużej. Także okej, pozdrawiam Nacia trzy cztery dziewięć, prezencik i mega dziękuję za takie, takie miksy, takie na nogi. Kingula, nie będę tutaj mówiła cyferek, bo po prostu, ale dziękuję Ci za dwa prezenty, także pierwszy prezencik i to jest ładna sukienka, mega dziękuję. I drugi prezencik od Kinguli i to jest taka ładna spódniczka. Co tam to była ładniejsza, no ale okej. Później mamy Anakol X D, też dziękuję za dwa prezenty. Mamy taką ładną, ej, ładna to jest bluzka, serio, mega ładna. I drugi prezencik. <gasps> O mój Boże, ale ładne! Aż, aż, aż ubrałam. I teraz tak, tutaj mamy... Znaczy mi się, o tak. Tutaj mamy takie trzy prezenty. Tutaj mamy taki zielono-czerwony prezent, ale Peachy mnie prosi, abym to otwarła, także otworzymy, żeby wyjątek. Oraz Benti wysłała mi taki który podchodzący i Ama zero, więc też muszę otworzymy te trzy prezenty. To będzie tak, to będą takie trzy bonusowe prezenty. Także okej, Ama zero, dziękuję serdecznie Ci za prezencik i to jest mega ładna sukienka. Takie jakieś kwiatki, wzorki. Dziękuję. Następny prezent jest od Benti, taki już bardziej szarawy. O kurde, dziękuję, to są mega ładne spodnie. Zawsze je w sumie chciałam sobie kupić, ale tak z drugiej strony nie, nie chciałam. I tyle, serio, dziękuję. Na pewno będzie mi pasować, na pewno będą mi pasowały do różnych stylówek. No i ostatni prezent od Peachy pięćdziesiąt pięć. Uwaga! Dostałam, nie wiem co to nawet jest. Nie wiem. Nie wiem po prostu co to jest. Ale dziękuję, coś, coś, coś do pokoju, ale dziękuję i tak, dziękuję. Także otworzyliśmy teraz prezenty i ja chciałabym jeszcze zrobić looka mojej dziewczynie M S P-owej, bo mnie o to poprosiła. Także jestem już w jej szafie i tutaj ściągamy sobie wszyściutko. I przejdziemy może sobie na początku do włosów, bo lepiej mi na początku robić włosy, a później całą stylówkę. Także ogólnie ja lubię taki właśnie styl emo teraz i w ogóle. Także może też coś w takim stylu. Muszę wziąć takie włosy, żeby pasowały do tej skóry, bo ona ma skórę bardzo brzydką, która mi się nie podoba.
Także no na pewno takich włosów bym nie założyła, tych też nie. Może coś właśnie podchodzące w brąz, a takie właśnie włosy? Może takie? Albo takie? Albo tak? O! Nie wiem, muszę się zastanowić. Wybrałam te, te włosy. Teraz tutaj sobie przechodzimy. Kupiła praktycznie to samo co ja. Także słabo. Mega słabo. Mega, mega słabo. Ale trudno się mówi. Ubieramy sobie to. Na pewno ubieram ten plecak, bo to ładnie będzie pasowało do tego looku. Może, może nie. Podziękujemy sobie panu wężowi. Jeśli byście słyszeli jakiekolwiek wiercenie, to bardzo przepraszam, ale mój sąsiad wierci sobie pokój. Wybrałam takie coś i teraz przechodzę sobie do butów. Wybrałam to, jeśli ona ma kabaretki, to wybierzemy sobie jeszcze tutaj kabaretki, ok. I jakieś fajne, pasujące dobrze do tego spodnie. Wybrałam te spodnie i myślę, że to na razie tak się ładnie dosyć prezentuje. Teraz wybierzemy sobie jakieś, jakąś bluzeczkę i to będzie nasz gotowy look. I tak się prezentuje gotowy luczek. Podpiszemy sobie serduszko. Ok, i na odcinku. Ok, także jeśli taki filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale i lećcie, zostawcie suba oczywiście, tak. Także ja się z Wami żegnam, kochani, do zobaczenia w następnych film filmikach. Tak, ogólnie taka ogłoszenie parafialne. To w niedzielę jutro postaram się nagrać taki filmik, także to na tyle, kochani, papatki!